Załoga M P K świadoma jest problemów dotyczących naszego zakładu. Rozumiemy potrzebę zmian, które pozwoliłyby wyjść firmie z trudnej sytuacji. Załoga zwraca się do pana prezydenta, pani skarbnik oraz Wysokiej Rady, aby zechcieli pomóc nam wyjść z zaistniałych problemów. W imieniu całej załogi dziękuję panu prezydentowi, że zauważył potrzebę pomocy dla zakładu i jej nie odmawia. Dziękujemy również Komisji Finansów za podjęcie pozytywnego stanowiska dotyczącego wozokilometra. Pracownicy uważają, że wprowadzane zmiany zaczynają przynosić stabilizację w przedsiębiorstwie. Prosimy o dalszy dialog i dyskusję przy podejmowaniu decyzji dotyczących poprawy sytuacji w zakładzie, aby wypracować wspólnie jak najlepsze rozwiązania z korzyścią dla pasażerów i dla załogi tam pracującej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.